Każdy z nas żyje jak główny bohater w samouczku do gry.
Pomija wszystkie możliwe instrukcje i ogarnia rzeczywistość na pałę. Wydaje Wam się, że wszystko już wiecie i wszystko robicie dobrze, że jesteście geniuszami w zakładaniu bluzy albo ekspertami w nakładaniu pasty na szczoteczkę do zębów? Nic bardziej mylnego. Już za chwilę TikTok zmiesza Was z błotem, a w sumie to nas wszystkich, bo za chwilę okaże się, że ja nie potrafię robić różnych rzeczy, Ty nie potrafisz robić różnych rzeczy, Jagoda też nie potrafi. Wszyscy improwizujemy. Więc jeżeli chociaż raz w dzisiejszym odcinku powiesz co?
Co?
<laughs> To zostaw łapkę w górę i suba na kanale, a teraz chodźmy się czegoś nauczyć. Okej, czyli no tak, że urywam to i otwieram.
Jak obierasz banana? Serio?
A ty jak?
Ja od góry.
Jak od góry?
No, że tak pęka, tak przyciskam, pęka i później sobie go rozwijam.
Są dwa sposoby na otwieranie banana?
Nie, mój jest poprawny chyba.
Nie no, mój jest poprawny, no bo przecież urywasz to i od razu ci się otwiera.
No nie, właśnie trzymasz to, jak jesz. O, widzisz? A, widzisz? Ja umiem.
Przecież to jest bez sensu, przecież tam tylko ciągniesz tak jakbyś miała taką zawleczkę i otwierasz.
No a tutaj tylko robisz pstryk i ciągniesz i ty i już.
Napiszcie w komentarzu, jak otwierać banana.
This.
Jedzenie, które jesz niepoprawnie.
Look at the top off, the
No.
Kurczak.
bottom off, tongue out. The way to eat a chicken wing is like
Pokaż, chcę to zobaczyć. Zresztą
Teraz ci pokazuję,
this.
tak nie jem.
Fingers
jak się nie je.
Tej części kurczaka nigdy nie jem, ale...
like this, like an Italian. Press down on the chicken wing. Boom. All the meat is
Co?
Co?
off. Dip it in some ranch. Bada bing, bada boom.
Jak on wyczyścił te kości?
Foods you've been eating wrong, part 922.
No właśnie tak wbił to, że one same się wyczyściły.
Chicken wing.
Że się ściągnęły
Look at the chicken wing,
No.
automatycznie.
admire the chicken like this.
Ale to też musi być dobrze zrobiony kurczak, że to mięsko musi
Fingers like this, like an Italian.
Taki mięciutki.
odchodzić od kości, nie?
Press down on the chicken wing.
Ale spróbujemy kiedyś tak zrobić.
No,
Jestem
Boom.
koniecznie na lifehackach u
ciekawa.
All the meat is off.
Krystiana na filmie.
At it before, but apparently you just push it down
Czyli to jednak
To faktycznie
and you grab it,
prawda.
działa! Ale mi ochoty
push it to the side. Oh my God, it's already
No, ja bym
narobiła na tego
looking
zjadła teraz
kurczaka.
really, really good.
takiego z
And
My jesteśmy jeszcze
KFC.
then dip it into the sauce and
głodne na dodatek. Nie mogę uwierzyć.
A, że będzie bez pianki.
No, ale to jest niehigieniczne chyba, że wyczyścił tą butelkę wcześniej. Ale jeżeli kupił ją dopiero co przyniósł ze sklepu i zamoczył tą butelkę całą w tej coli, to
Najlepiej lać po rancie po prostu.
powinien teraz, nie wiem.
Bo wtedy się nie robi piana i też jest okej.
No tak, tak delikatnie przechylasz szklankę i wlewasz takim ciurkiem.
Tak. I nie, że tak od razu, tylko po prostu sobie powoli nalewasz.
Nie na raz, bo wtedy wylatuje piana, ale da się to zrobić inaczej.
Tak.
Nie możesz się wypróżnić? Zmień pozycję.
A, że trzeba mieć jakiś pewnie, o, stołeczek pod.
Tak, właśnie podobno tak jest, że człowiek jest tak dostosowany, że powinien mieć te nogi na górze.
Słyszałam o tym.
No ale jak? Przecież jak kiedyś nie było toalet, a my byliśmy neandertalczykami. <laughs> No to przecież po prostu załatwialiśmy się gdzieś w krzakach na kucaka.
No.
I to jest taka nasza naturalna pozycja.
No. No i są wtedy nogi wyżej.
A faktycznie!
No, są nogi wyżej i dlatego jesteś tu wyprostowany.
Faktycznie!
No.
Kurczę, ty może to zje?
Bo tak to jesteś cały czas zgarbiony, a jak już ktoś siedzi na telefonie, to już w ogóle. Jak opierasz na przykład ręce o kolana, nie?
Ja teraz już to widzę, jak wszyscy przed telefonami czy tam telewizorami kucają i <laughs> sprawdzają, czy faktycznie są nogi.
Właśnie przez chwilę chciałam sama to zrobić.
No bo wtedy faktycznie no jest wygodniej i szybciej, nie?
No tak. No tak.
No cóż, trzeba kupić stołki po prostu pod kibelki.
No.
O Jezu, a co to za toaleta dziwna?
No tutaj na pewno widzisz, będzie miał w górze nogi. O, widzisz?
A że ma niżej pośladki i wtedy ma te kolana wysoko, faktycznie.
Tak. No.
Ciekawe.
Ej, może kiedyś będą takie kible tylko.
Może kiedyś no, nastąpi rewolucja i tak jak kiedyś była akcja, że trzeba było wymieniać kopciuchy, piece, to teraz będzie trzeba wymieniać toalety w domach.
A. Tak. No. I pewnie będą o 1000% droższe.
<laughs> Ciekawe. Jak się robi majonez? O co tu chodzi?
No jajko, olej.
Aha. Co?
No to jest taki domowy, nie? Majonez.
Ej, ale jak to tak szybko się zrobiło?
No tak szybko można właśnie zrobić domowy majonez. A my nigdy nie próbowałyśmy, no.
Naprawdę? Ja muszę spróbować i jestem bardzo ciekawa, jaki mi wyjdzie. Czy bardziej winiary, czy bardziej kielecki.
Bardziej JJ.
Napiszcie, czy jesteście team winiary, czy team kielecki, bo to jest odwieczny spór.
Ja winiary.
Ja też jestem team winiary, niestety.
Od dziecka.
Pozdrawiam wszystkich
Niezmiennie.
Kielczyków? Jak się nazywają w ogóle ludzie, którzy mieszkają w Kielcach?
Kielczaków? Kielczyki.
Warszawa, Warszawiak.
Warszawiak.
Kielce, Kielczak?
Poznaniak. Poznań, Poznaniak. Kielczak? <laughs> Nie wiem.
Jeżeli ktoś z Was mieszka w Kielcach, to niech napisze, jak do Was mówić, jak Was określać. I robi babeczkę,
A lot of the world still does
A no.
tak?
not know this cupcake hack.
Oni wszyscy właśnie zawsze tak nakładają, no.
That is why I'm here, to help you out and to educate you.
To jest zbyt skomplikowane?
And since this is educational, these calories just don't count.
Nie, to nie jest, to jest właśnie proste. <laughs>
When you're sitting at your party or wherever you are eating lunch, and take off the bottom half.
Może jak jeść.
And all you do is take the bottom half of the cake
No, robi dwie babeczki z jednej, tak? A nie!
A, że
Robi
and pop the
krem.
kanapkę.
frosting like this if you're at a party.
I że tak powinno się nie wyjść babeczkę?
But we've also made a way better bite of cupcake because it's a better distribution of the frosting and cake.
Ej, ale w sumie z drugiej strony racja, no bo jak jesz tą babeczkę i już nie masz tego, tej bitej śmietany albo lukru, nie? No
But now you
Mhm.
to już jest taka sucha na
can just dig in.
Męcząca, męcząca, no.
końcu. No, więc może to jest dobry sposób właśnie.
So try the cupcake sandwich at your next party, and I guarantee your friends will think you're cool.
Trzeba spróbować dzisiaj.
Dzisiaj.
If you've been eating cupcakes wrong your whole life and
Foremka.
Dowiedziałam się o tym w zeszłym roku.
A, że będzie fajnie można było, jak na przykład robisz chlebek bananowy i musisz dać papier do pieczenia, <laughs> to właśnie fajnie ci się zawinie. Bo ja zawsze robię tak, że mi wszystko wystaje.
No.
O, zobacz!
No spoko.
Ej, akurat robię chlebek.
Czyli masz tipa na kolejny chlebek.
No. Ryż.
Na porcję? Nie gadaj! Nie, że co?
Jak na porcję, o co chodzi?
Nie wiem. Ale co się stanie z tym ryżem?
Co jest?
A, że się wtedy nie przypalą, jak dasz ryż, a ryż się nie przypali?
A.
Wkładasz jajko do wody i sprawdzasz, bo jeżeli się unosi, to jest zepsute, tak?
A, sprawdź. No.
A, i przykrywasz!
A.
I wtedy nie zepsujesz ciasta.
Jest stabilniejsze jest, no. O.
O, nienawidzę tego.
No właśnie, dlatego tu jest dobry lifehack.
I ono to po prostu pokazuje, jak idealnie przyciąć ten papier albo złożyć, żeby fajnie się...
E?
Co? I taki trójkącik.
A, tylko na dno.
Aha! Spoko. Jajko. Że co, że niby tak odcedzasz?
A, odcedzić. No.
Nie no, błagam, przecież bym dostała jakiejś zapaści, nie? Jakbym miała każde jajko tak robić.
Tyle czasu.
Przecież łatwo jest oddzielić jajko tak po prostu skorupkę od skorupki.
Ciepła woda. Drożdże to są, czy masło? Masło.
Że jest cieplejsze, że jest miękkie się robi.
O, to też idealny lifehack, bo zawsze zapominam masła wyciągnąć z lodówki.
Ja ostatnio wystawiłam masło na słońce na 5 minut i też było dobrze. Co, zawija w reklamówkę i wsadza do szafki? Żeby do zamrażarki.
Do zamrażarki?
Co?
A co ona z tymi ciastkami?
Czemu ona tam wkłada chleb tostowy?
Może wtedy...
Będą bardziej świeże i nie zwilgotnieją.
Tak. Tak, tak.
Tylko ten chleb pochłonie całą wilgoć.
A teraz co robi?
Zamraża mleko.
A, bo to w sumie to jest fajne.
Do kawy. <gasps> W sumie spoko, nie?
No i też jest fajne na przykład, żeby zamrozić, bo nie zawsze tą śmietankę do końca wykorzystuję, zawsze ona zostaje.
Prawda. Aha. Brązowy cukier. Wrzuca tam pianki marshmallow, żeby nie wilgotniał też?
Pianki? Pewnie tak.
Skąd oni to wiedzą?
Truskawki.
Skąd ci ludzie to wiedzą, żeby włożyć pianki marshmallow do cukru?
No, a truskawki wystarczy pokroić i zamrozić. <laughs> Co ty nie wiedziałaś?
Know this, but you've been boiling and peeling eggs
O,
Obieranie
wrong your
obieranie jajka.
jajka? Ja wolę obierać jajko pod wodą.
entire life. It's so easy too.
Ja też.
Przed gotowaniem?
No nie no, co ty.
Now you just need to make sure your water is dangerously hot, like my wife,
Serio? A po
Nie no, przecież
before you put your eggs in.
co?
to na pewno by z tego wyciekło całe
Then right after, ice water. It's
O, jeszcze
białko, a później do
actually that
do
lodu.
simple, and I'm
wody z
Wystarczy
telling you this because I
lodem.
zimna woda.
love you. If you struggle with peeling eggs, this method will change your life.
Tak. I wystarczy je po prostu roztłuc z każdej strony pod zimną wodę i szybciutko schodzi.
You probably don't know this, but you've been boiling and peeling eggs wrong your
No.
O, sprawdź.
Peel an orange, cut the top and bottom, then slice the sides and just unroll. And you're supposed to peel a banana from the bottom so you don't squeeze the fruit.
O! No banan to słyszeliśmy już dzisiaj o takiej historii.
I don't know about you, but I'm never peeling it like that.
No, ja to zawsze robiłam.
And the hole in the pot handle is actually meant to hold your spoon so it doesn't drip
Patelnia jest do... O!
Do łyżki!
everywhere. And those Chinese takeout containers actually
Okej!
A to?
open up to make a plate. Things you've been
Aha!
Że możesz otworzyć to na talerz całkowicie.
doing wrong your entire life. To peel an orange, cut the top and bottom, then slice the sides and just unroll.
Co? O, ja bym musiała już teraz zostawić łapkę. I
And you're supposed to
No.
wy pewnie też, więc zostawcie łapkę, bo na pewno powiedzieliście w tym momencie, co?
peel a banana from the bottom so you don't squeeze the fruit. I don't know about you, but I'm never peeling it like that.
Szok.
And the hole in the
Szok.
Źle kroisz chleb, widzisz?
No.
Mówiłam ci.
Od drugiej strony?
Od drugiej strony trzeba kroić chleb! To jest przecież oczywiste!
Jakie to jest oczywiste.
No zobacz!
Ty zawsze kroisz od góry.
Ja kroję zawsze od góry, ale teraz tak sobie pomyślałam, że w sumie to jest oczywiste, no bo masz przecież płasko z drugiej strony, nie? I łatwiej jest po prostu. Trzymasz sobie tylko delikatnie ten chleb i lecisz.
Może tak być.
No.
Trzeba to znowu przetestować.
Trzeba przetestować.
A, te pianki takie, co przychodzą w zakupach, no.
A, to wiemy. To wiemy, że to się rozpuszcza w wodzie.
Tak.
Jak łatwo wyczyścić pojemnik po zrobieniu smoothie. Wlewasz trochę płynu, nalewasz wody, no i pewnie włączasz do robienia smoothie. Przecież to jest oczywiste.
No. No tak, akurat to wiedziałam.
Ja mam nawet takie przenośne smoothie, które się włącza tylko przyciskiem i tam też zawsze nalewałam wody z płynem i tak to czyściłam.
No.
Przecież to jest najłatwiejszy sposób. Ludzie naprawdę tego nie wiedzieli?
Może ktoś nie wiedział, no. Daj im spokój.
Czy wiesz, że istnieje zły i dobry sposób korzystania z toalety? O, to jest to, co widzieliśmy na TikToku.
Tak.
Kucanie podczas toalety to najbardziej naturalny i zdrowy sposób załatwiania potrzeby fizjologicznej numer 2. Musisz mieć plecy i nogi pod kątem 35 stopni, czyli jesteś w takiej naturalnej pozycji, a toaleta, która jest taką klasyczną toaletą, jest pod kątem 90 stopni, więc jest zła.
Tak. Wszyscy mamy klasyczne toalety.
Ciekawostka. I wszyscy się źle wypróżniamy i może przez to chorujemy.
No, dobrze wiedzieć. No, trzeba zmienić to.
Dobra, przestańmy o tym gadać. Ta część żelazka służy do tego. Do czego?
Co?
Co?
Przecież tam nawet nie wsadzisz tego.
Właśnie.
Kłamią.
To jest chyba kłamstwo, tak mi się wydaje.
Chyba, ale patrz, tutaj działa.
No i jak to wypras...
No ale
Chociaż w sumie...
kołnierzyk tutaj może jeszcze to o to rozumiem, no ale...
A tutaj jak masz taki szew, co idzie na guziki, to może tam też wtedy.
A może też?
Trzeba to sprawdzić. Ja mam akurat stertę prania do wyprasowania.
O, to dzisiaj sprawdzisz. Mogę ci moje podrzucić, jak chcesz jeszcze.
Wasze zadanie na koniec policzyć, ile z tych rzeczy, które były w dzisiejszym odcinku, robicie źle, a ile dobrze i napisać to w komentarzu, bo jestem ciekawa, czy są tutaj jacyś eksperci i geniusze od życia codziennego. <laughs>
A może czegoś się nauczyliście?
Właśnie! Zostawcie łapkę w górę i suba na kanale i czekajcie na kolejne takie edukacyjne <laughs> odcinki. Do zobaczenia. Cześć!
Cześć!